Witajcie. Cześć i czołem wszystkim. Chciałem Wam pokazać to, co aktualnie sobie dokupiłem do kamery takiej Lenco. Tutaj ją widać. Ona nagrywa w tych 4K, chociaż jeszcze tego nie sprawdzałem. Bardziej mi zależało właśnie na nagrywaniu Full HD w 60 klatkach. Na inne rzeczy nie mogłem sobie na razie pozwolić. Dostałem razem z tą kamerą taki uchwyt nawet do selfie on jest bodajże. Z tym, że jak zobaczyłem te gwinty tutaj na górze, to stwierdziłem, że mogę wykorzystać go, ten uchwyt, zamiast tej obudowy podwodnej, która właściwie by nagrywała tylko sam obraz. Co prawda kamera podwodna ma te tutaj, jak widać, łączenia od razu bezpośrednio na przykład do pasa piersiowego, który też był w komplecie razem z tym uchwytem, ponieważ sam ten uchwyt dokupowałem i te dwa pasy. Jeden jest uchwyt na głowę, też z tymi właśnie, z tym mocowaniem. Tutaj też uchwyt był na klatkę piersiową, tylko no, ten uchwyt był w komplecie. Razem z tym do mocowania do tego selfie. Tutaj jest na przykład, o nie wiem, czy to będzie widać teraz, zmocowanie te dwa kółeczka, tak żeby to weszło w to generalnie, tak? I żeby można było nagrywać dźwięk też, czyli kwestie mówione w filmie. I chodziło mi o to właśnie, że jak zobaczyłem te wszystkie gwinty tutaj, no to stwierdziłem, że na pewno jest coś takiego, żeby zamocować tą ramkę, bo to jest taka ramka, którą się zakłada, znaczy wkłada się w kamerę. O, tutaj na przykład mogę wam to, nie wiem, czy jedną ręką to, o, nawet się udało. I tutaj przytrzymuję na górze taka klamerka plastikowa. O, teraz już ją docisnąłem i można to teraz włożyć. Tylko że troszeczkę musiałem się nagimnastykować. Tutaj jest taki, zrobiłem taki, no, można powiedzieć, ulep, no. Zdjąłem tą nakrętkę plastikową, zamocowałem jakąś tam metalową podkładkę. Tutaj na górze jest podkładka gumowa. Wziąłem to, przylepiłem tak, żeby, bo to się ruszało po prostu na tym. Nie wiedziałem, jak to skorygować po prostu tą ramkę, tak żeby się nie ruszała. No i teraz Mam wszystko, jeżeli chodzi o nagrywanie. Tam wrzuciłem jakieś tam 4 filmy z tej kamery, jak to wychodzi mniej więcej. Czy w dzień pochmurny, czy z korekcją ekspozycji. Moim zdaniem na razie może być. Na razie może być, ponieważ na GoPro jakoś nie chce mi się wywalać prawie 2000. Stwierdziłem, że jeżeli to jest pierwsza kamera, której sporadycznie będę używał, ze względu teraz na pandemię koronawirusa nie można nigdzie wychodzić, ani do parków, ani do lasów, no to na razie przystosowuję to. No zobaczymy, jak to będzie, jak to wszystko minie, prawda? Bo to kiedyś na pewno musi minąć wszystko. Ja jestem dobrej myśli, więc może będzie to wykorzystane na jakiejś wycieczce w terenie czy gdzieś. W każdym bądź razie bardzo fajny zestaw. Kiedyś się odgrażałem, że sobie kupię właśnie do telefonu, bo w tej chwili nagrywam z telefonu. Takie coś, żeby tu się po prostu odchylało się telefon, żeby się odchylał pod kątem tych 180 stopni, ale tak sobie patrzę, że no faktycznie może telefon wygodniej się nagrywa, ale ta kamera ma też Wi-Fi. Czyli jeżeli będę miał ją na głowie i będę przy sobie na przykład trzymał telefon, będę obserwował tą okolicę, no to być może będę widział właściwie charakterystykę tego filmu, co nagrywam. Chciałbym zrobić taki film poglądowy, żeby, nie wiem, jeżeli mam ją na głowie, czy nie wiem, czy się odwracam, czy coś, tak żeby to było tak kryształowo, a nie żeby to miało takie, jak wam to powiedzieć, no pierwszy film to na pewno jest taki, że no nie wiadomo, jak człowiek ruszy tą kamerą, prawda, czy żeby to miało płynność właściwie, taką fabularną dla filmów. No zobaczymy, w każdym bądź razie jestem dobrej myśli i być może to wszystko minie i może kiedyś wyjdę z tym. Bardziej mi chodziło o ten pas piersiowy, ale że w komplecie akurat było jeszcze na uchwyt na głowę. No to już akurat wziąłem, bo tam te bojki, te wszystkie, te inne sprawy do obudowy podwodnej. Jakoś mnie to nie ciągnie. Chyba że pójdę na basen, no to wtedy zobaczymy, jak to jest, chociaż jestem zwolennikiem, żeby to pływało w wodzie. A i też jeszcze przy okazji nie będzie tego dźwięku tutaj, bo no tutaj co prawda jest możliwość wywiercenia otworków, a to wtedy mija się z celem generalnie. Obudowa podwodna to jest obudowa podwodna, ma nie być słychać dźwięków, tylko ma być słychać po prostu, ma być widać po prostu głębinę tam, nie wiem, różne rzeczy pod wodą. No.
Ja generalnie będę używał tego na powietrzu. Tylko i wyłącznie. I dlatego chodziło mi o taką obudowę właśnie, bo też ją tam no, obserwowałem akurat tą kamerę, że ma wszystko. No. Jest możliwość do niej doczepienia karty microSD tam do 64 GB. No nic, dziękuję i do widzenia i zapraszam na subskrypcję moich filmów.